Ojoj, trzeba będzie
Jestem ułomie jebany.
Dobra.
wyciąć.
Siemanko. Nagrywamy. Pierwsze wejście do Fortnite'a w nowym sezonie. Najpierw wejdziemy sobie w ratowanie świata, żeby sprawdzić, czy coś jest nowego. Darmową nagrodę. Bo za darmo to najlepsze, wiadomo. Lama. Nie chce mi się tego otwierać. Nic ciekawego, nic ciekawego. O, fajny ekran szczytywania. Ale trzeba wbić. Fałdolce dzisiaj trzeba doładować. O, i teraz będzie cutscenka. No chuj. A na początku, pod koniec tego eventu był.
Ha! Udało im się! Nadal tu jesteśmy!
To jest kontynuacja.
Tak, ale punkt zerowy jest odsłonięty.
A ty lecisz karnecik?
Musisz wchodzić.
O, daj spokój. Ostatnie, czego nam trzeba, to kolejna wersja mnie w pętli.
No kupię.
Nie.
Spoko.
Ostatnie, czego nam trzeba, to ucieczka kogoś z pętli.
Ja nienawidzę tej gry na razie.
Wskakuj tam i załatw to.
Zrozumiano, przepani, robi się.
Chociaż nie wiem, może wrócę.
Tylko nie zwróć na siebie uwagi siódemki. Jones, jesteś tam?
Trochę zamieszanie tu się robi.
Dobra, muszę tylko ustabilizować punkt zerowy i uszczelnić pomost, ale nikogo nie wypuszczać.
Co tam się dzieje, że zamieszanie?
<laughs> Łatwizna, nie? Okej. Znajdź najlepszych łowców z wszystkich światów.
Ale haker.
Oby zadziałało.
To haker.
No bo hakuje to.
O!
Wystrzelił.
Eee, o kurwa, wytnij to. <laughs>
Nie no.
Nie dałem dupy.
Nie, ale Epic Games robi bardzo fajny efekt. Interesujące. Wszystko.
Nikt nie ucieknie z pętli.
A nie, dopiero się zaczyna. <laughs>
Nie na mojej warcie.
A na, na czym ty jesteś już?
Zbieram najsłynniejszych łowców z wszystkich światów, zaczynając od najlepszych.
Na jakim etapie filmiku?
Sporo kosztowało, żeby przekonać Mando, ale tak każe obyczaj.
Baby Yoda.
Nasz plan? Czysty chaos.
Ej no kurwa.
A nikt nie zajmie się tym lepiej niż oni.
To będzie taki dojebany plecak.
Zmora, najlepszy gladiator świata. Koleś jeszcze nigdy nie przegrał.
No, fajniejszy niż Rocket.
Ciacho, upieczony w foremce wściekłości. I Maeve, ot zmiennokształtna barbarzyńska wojowniczka. Na wyspie będą wyrównywać rachunki i zbierać nagrody, a w międzyczasie przygotujemy się do kolejnego etapu. A to dopiero początek.
O kurwa.
To na co czekasz?
Ciekawe.
Dołącz do łowu.
Cutscenka?
Mhm. Zdobyć...
A wy macie jeszcze lekcję?
Już nie mam.
Mhm.
Eee,
Bo ja za cztery minuty, kurwa, dopiero na Angola mogę wybić.
kupię sobie. To. Dobra, przyjrzyjmy sobie karnecik. Skinek jest spoko, fałdolce. A lotnia jak wygląda? Brzeszczot. No, nie jest najgorsze. Ulana taka. Z zadanie, wszystko jest zadań. Tak, to takie średnie.
To ja mam przegłos z lekcji?
Nie wiem. O, to jest fajny skinek. Gość się polewa syropem? Nie.
Czemu nie?
Tak.
Kto bogatemu zabroni?
Tak, dobrze zgadłem. No to już jest lepsza edycja. To nie wiem, czy to jest edycja. To ma kilka, to. To, to, to. Kondur. Fajne. Tylko to takie, gdyby było mniej ulane, to by było zajebiste. Mściwe życzenie. O, to już takie średnie. O! Animie. Na pewno to nie będę grał. <laughs> Ale to już jest fajne.
O kurde.
Co to? Zmora jakaś.
Co jest
Ej, Filip, czaisz, co się
Testing Gladiator.
fajne?
stało?
Bo my nie
X D.
Że rakieta z opresora nie trafiła helikoptera?
X D. O, to ja zobaczcie tą emotkę. Wojownik się przygotowuje. A.
Baby Yoda.
Setny poziom. A, Mandalorian.
Mandalorian, a czemu tu jest napisane na tym zadanie?
Co to za emotka?
Z karnetu.
Pur ziemniaczana. Lol.
Tak dużo z tych...
Ej, lol, jakieś takie zagadkowe. Dobra.
LOL.
szesnastego marca koniec sezonu.
LOL.
Dobra, trzeba ogarnąć sklep.
Którego? Czemu, że na tym pokoju.
Sklep nie jest... O. Tutaj wszystko. Jakaś inna mapa jest. Dobra, solo. To zagram gierkę. Jedną. Może się coś uda. Zmienię skina. O.
Ladako se zagram i tą łopatą wizja. No debil dołączył. Nie teraz, Pietrzel.
No to jest Gredzik.
Co? No jed jeden mecz muszę sam zagrać.
Ale ja też... Ja też tego.
No, co? No na pewno z tobą zagram.
Nie musisz na...
Ale tak się dziwnie czuję, jak widzę te pierwszy...
Czemu nie?
Pierwszy stopień, tak. Tak jakbym nie, nie był na swoim koncie, co nie?
Myślisz, że ja nie... No, no.
Dobra.
O.
Ale do, mi się już to podoba, że nie ma tego, że nie ma tych Avengersów w sklepie pełno, bo cały czas były. No i mnie denerwowało, jak z, na przykład scrollowałem w Fortnite Polska i... E, jak to się nazywa? I cały czas musiałem scrollować te Marvelowe.
No ale były ładne.
No niektóre mam. Mam Psyloki, Domina i tego...
No, no, ja też.
tego. A ty masz przez to, że ja ci kupiłem.
To chodzisz, to?
O kurde, ale pi.
To?
Co?
Znaczy mam samochody. Ogólnie używamy drogą przedimków e, ani n. Jeżeli używamy
Lol. A fajne jest to, że to na górze. O, ale te zmienili. Dobra, poleć, polecę na jakąś nową miejscówkę. I to są jakieś tapki.
jakimi rzeczownikami
Dobra, ja chcę polecić sobie na taką... Chociaż tutaj polecę. Albo nie. <laughs> Polecę tu. Ciężko się zdecydować. Trzy nowe miejscówki.
użyjemy a natomiast mówimy an umbrella. Czego to
I to jest te... Tilted. Jakieś takie inne.
No, wróciło.
Ale zajebiście, że wróciło. Tylko minus jest taki, że jak nagrywam, to ja większy ping. No nie, Charge wrócił. O, Tactical! Co to? Co się wie, co to, ale... Że wróciło?
No ale
Dawno tym nie grałem. Ja pewnie będę chciał one pompować.
przecież po, po prostu są serwery.
No to też jest serwery, ale jeszcze jak nagrywasz kałach, co jest? Pistolet?
A nie słyszymy tego A.
Jezu, ale mi to wszystko... Yy.
Jest osiemdziesiąt dwa. Leży. A pierwsza... Jakieś sztabki złota tu się zbiera. Kałach będzie tak trochę na...
Ek. Co robią te sztabki złota?
Co?
No, tego.
A tego to jeszcze nie wiem.
Co robią te sztabki złota?
Dobra, idę sobie na górę. P M-ik wezmę. Kurde, ten Midas mnie denerwuje, bo coś kolory ciężej widać. Ajajaj.
No. No tak, kurwa. No to no, jeszcze
Matca mało.
Weź.
Kurde. Ajajaj. Dobra, to teraz spróbujemy na dół. Dalej, chodź, Pietrzel.
Ty, kurwa, ja mam przygód z lekcji.
No, ścisz trochę.
I chuj.
Ścisz tą szmatę. Szymon dalej.
Jest git?
Jeszcze trochę.
I chuj.
Niech on dołączy.
A kurwa, teraz to już za późno.
Dobra, git.
No dalej. Masz dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
Ty, Filipa, nie lepiej jakbyśmy w sumie robili to, jakbyś w sumie robił te odcinki bardziej family friendly, a nie, że
Poczekaj, Gredzie.
Co?
nauczycielka szmata, na początku ja kurwa bekam niczym Rafonix.
<laughs> No czemu nie?
A ty już umarłeś w tej grze, czy co?
No tak, dobra, to gram solo. Bez Szymona.
Ja pierdolę, mówię, czekaj, nie?
No to się pospiesz. To już zagram kolejną gierę.
Nie zmienię. Ty